Hejka widzowie, dziś to jest drugi odcinek już i widzimy tutaj Treo, Kreo. O, widać go. I on rozwala sobie miasto, znowu bardziej galerię teraz. I prawie on już nie ma prawie amunicji. I czekam, żeby poszedł, to wtedy podłożę taką bombę, która paraliżuje. No i mam tak w broni tutaj taki tuning. Tu mam w broni taki tuning, że, że to jest jakby taki specjalny, że tam są te Doritosy wsypane. No i wiecie, hop, zrobimy i będzie. Tylko on, muszę parę strzałów, a on, on obroni się. Oby mu się kończyło już. Tak, idź, idź, dobrze, widzicie? Mówiłem, że mu się amunicja kończy. Dobra, poszedł. Poszedł, dobra. Podłączam bombę. I tutaj dam jeszcze taki prezent. W ciągu trzydziestu sekund, w ciągu, jak, jak, jak on dotknie tego, to, to jakby paraliżuje się. Więc włączyłem timer i się tu kryję. Będę patrzył. Szybko, szybko. Idź tutaj. Jest! Ile sekund? Siedem. Dotknij tego, dotknij. Jest! Akurat! W ostatniej sekundzie. Dobra, teraz. To jest mój czas. Dobra. Dobra. Już dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Dobra. I teraz pójdę do jego ulubionego miejsca, do kina. I będę tam czekał na niego, bo on zawsze chciał pójść na taki film Blox Gil Gilla kontra, nie, Imperium chyba, King Blocks, coś takiego. Zaraz sobie przypomnę. Dobra, będę czekał tu w kinie.
Dobra, robię cięcie, kiedy już będzie wesoło i fajnie i będziemy jedli lody z posypką jako ulubioną. No dobra, to... Nie, cięcie. Hejka widzowie. Już jestem tutaj, Creo siedzi, ale nie może jeszcze gadać, bo nie zje tego owoca. No wiecie jaki. Kto oglądał wcześniejsze, to wie. Prosi, jak nie oglądałeś, prosimy nadrobić. Ale może pisać. I zrobiliśmy sobie, czemu lody, jak możemy się pościgać? On ma takie <laughs> autko, ja mam to swoje auto. Więc... A, no i subujcie teraz, bardzo ważne. U, policja. Nie, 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 nie czekamy na żadną policję. To jest najlepsze auto? Chyba żartujesz. Jedziemy te pomarańczowe strzałki. Jedziemy tam, gdzie tam, gdzie kierują pomarańczowe strzałki. Nie, aż do mety. No to startujmy może. Trzy, dwa, jeden. Poszliśmy. Moje ma o wiele lepszy rozpęd. A, tu dalej, tu dalej tak mocno skręcamy. Dobra. Kurde, ale moje słabo skręca. Dobra. Czy nie jedzie tam? Ty, no i nie jedzie. Jedzie, dobra, dobra, nie, jedzie. Jedzie! Ho, <laughs> co on robi? A! O! Ale mocno, muszę wrócić na tor tam, gdzie jest taka zasada, że muszę teraz wrócić. A on? <laughs> O, to co on robi? Gdzie on jeździ? Nie no, ja chcę to zobaczyć. <laughs> Weź sobie tam w prędkości ustaw, że ustawienie driftu <laughs> normalne. Co ty robisz? Co ty robisz? To miał być wyścig. <laughs> O, wyprostowałem. Ustaw sobie to na plus. Kliknij plus. <laughs> Ała. Nie, on teraz wyprzedza mnie. Widzowie, widzowie, jeden sub i jedna lajka, jeden like to jest jedna prędkość szybciej. Więc dobrze, klikajcie, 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 klikaj. A! Ale mocno klikacie. A teraz mu dodaję to szybkości. Nie, co, co to jest? <laughs> Jak nie mogę skręcać. O Boże, ten wyścig jest fatalny. O, oj, oj, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Zaraz już będzie koniec tego wyścigu. Dawaj, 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 dawaj. Co? Tu? To daleka ta trasa, to jeszcze nie koniec. Ty, ja go nie widzę, widzowie.
Ej, co, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ja nie, ja, ja kupuję lepsze auto. To, to, to auto jest dobre, ale nie najlepsze. Co? Aj, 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 aj. O. Ty, no jestem. Ty, a gdzie on jest? Dobra, to ja się tutaj dryndnę. A nie, on nie umie gadać. To w sumie on mnie słyszy, bo on ma tą jak słuchawkę. Chodź na lody w sumie. Creo, chodź na lody. Creo. Ciekawe, kiedy przyjedzie. O! Creo. Bez shotguna. Jesteś dobry. Wezmę twoje ulubione lody. Poczekaj, jakie ty masz ulubione lody? Mm, ja wezmę wanilię. Ja tam lubię w sumie wanilię. Ta maska się otwiera, jak co widzowie. A tam, lody to lody są dobre zawsze. Poczekaj, jest dwudziestego chyba pierwszego grudnia, bo wiecie, my się cofnęliśmy, normalnie by był teraz około jeden, chyba jedenastego luty. No więc tak. No. Bardzo dobre te lody. O, o. No właśnie. Jak, jak dacie, jak dacie pięćdziesiąt subów, będę wam czytał, jeśli ktoś nie umie czytać. Ale nie, to moi widzowie to są super. To będzie super specjal. I tak, szykujemy się już od trzech miesięcy, nie, około miesiąca na ten specjal. Naprawdę super. I teraz dam wam mały, no mega super, dam wam trzy, trzy małe spoilery. Będą tam, nie, powiem, jedna postać, ale ona i była kiedyś. No, no dobra, <laughs> dobra. Powiem tylko tak, nie powiem nawet co to. W jednym odcinku była ukryta postać. I, i to nie jest w tym najnowszym odcinku ukryta postać. Czyli nie w tym, ani nie w tym, co wleciał parę minut temu.
Mówił o niej w ósmym odcinku, to prawda. No nie pamiętamy akurat. Obejrzyjcie ósmy odcinek. Taka jak Heru. No i widzowie, jeszcze. Co, co ty robisz? Ktoś tu chyba nie dostał lodów. Na pięćdziesiąt subów Treo dostanie nasionko gadania, więc nie będzie już musiał pisać, tylko będzie mówił. Tak, dostaniesz, będziesz mógł mówić. Co chcesz? Teraz? No, w sumie coś tam mam w plecaku. Boże, co to jest? Mm, czy ja to mam? Jeśli mam teraz, to damy, a jeśli nie, to chyba w pięćdziesiątym też nie. Kurde, nie mam tego nasiona. No nie, sorry, nie będziesz. No, widzowie, zostały nam tylko cztery suby do pięćdziesięciu. I od razu, znaczy może nie, nie wiem, kiedy od razu wejdę na YouTube, zobaczę na YouTube Studio, że mam pięćdziesiąt subów, nieważne kiedy, nieważne co, od razu nagrywam odcinek. Więc dajcie te cztery suby, a jeśli jest szansa, że dzisiaj wbijecie te cztery suby, no to niestety jutro się pojawi odcinek, ale jutro wcześniej się pojawi odcinek. Macie tam jakieś szkoły, liceum, nie wiem, może niektórzy to do przedszkola chodzą, nie wiem. Jestem kozi bąk. Więc wy wracacie pewnie jakieś piętnastej. My mamy parę odwołanych jutro lekcji, więc wcześniej kończymy. Więc widzowie, tu się dzieje jakiś chaos. Musimy uciekać. Ale wyczekujcie odcinka. Papa. Papa. Powiedz papa. Znaczy napisz papa. Dla widza. Papa, dokładnie. Papa!